Stój! Rozdaję właśnie bardzo ładnego noża i może być twój. Wystarczy, że wejdziesz przez link w opisie albo użyjesz kodu fijako na C S G O Skinsie i wpłacisz z nim piętnaście złotych. Wtedy automatycznie bierzesz udział w konkursie. Polecam się spieszyć, bo nie będzie trwał wieczność. Hej, cześć, siemanko, panie i panowie, wróciłem z wakacji i zapodali coś nowego. Zapodali nowy event, nowe ciekawe skrzynki, więc będzie ciekawie. I wy w dniu dzisiejszym tworzycie battle za pięć tysięcy złotych, w której musi znaleźć przynajmniej jedna takowa to skrzynka. Piszcie na dole komentarze, zostawcie łapkę w górę i subujcie ten kanał, bo to oczywiście jest wymagane. Dla wszystkich zwycięzców z ostatnich dziesięciu dni odzywam się do was dzisiaj i jutro na Discordzie, więc spokojnie, no byłem na wakacjach, więc chyba zrozumiecie, nie? Tak czy siak, mamy nowy event, gdzie zdobywamy punkty, walutę, no i mamy te skrzynki. Zaczniemy sobie od Barrel Bash Case, czyli skrzyni za dwadzieścia jeden złotych. Na starcie sobie tworzymy na normalnym trybie. Nietypowo, bo ani nie boostujemy, ani nie używamy jakiegoś dziwnego Joker, czy przepraszam, Jester Mode'a. No i mamy tak se, więc trzeba to ewidentnie zboostować, więc klikam sobie w Boost Mode i sto dwadzieścia sześć złotych, takowe jedno otwarcie. E, mamy Wasteland Rebela, jednak nie mamy Wasteland Rebela. No cóż, no okej. Ta skrzynka wygląda ciekawie z perspektywy takiej, że możemy sobie zrobić tak. I teraz otworzymy sobie jedną za pięćset pięćdziesiąt złotych. Okej, niestety, coś tu się stało. Houston, musimy coś tutaj zrobić. Musimy sprzedać. Musimy sprzedać chyba tego Prince'a. No mam dwa, no to jednego mogę sprzedać. I to sobie rozegramy w dniu dzisiejszym, więc będzie ciekawie. Oczywiście tutaj top dropy. Ostatnio jakiś owl tu trafiony. Masa naprawdę powolnych przedmiotów. Dragon Lore. Liczę, że coś tutaj, coś tutaj dzisiaj dziabniemy sobie stąd. I trafiamy sobie za pięćset pięćdziesiąt dwa złote. Co trafiamy, to jeszcze zobaczymy. No ale mamy tutaj szansę na między innymi Talona, na Sport Glovesy. I na jeszcze jedne Sport Glovesy, tymczasem Famasik za cztery złote, przypomnę, skrzyneczka za pięćset pięćdziesiąt, takie otwarcie, oj, niedobrze się dzieje, dobra, do trzech razy sztuka, już półtora koła to już jest jakaś przeginka, żeby za półtora koła wymienić na dwanaście złotych, to byłoby bardzo niemiłe. Nowa Antique, no kiedyś takową posiadałem, ale teraz absolutnie jej posiadać nie chciał. pięćdziesiąt jeden złotych, no chociaż troszeczkę lepiej, ale no spokojnie, to była tylko pierwsza skrzynia. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt, innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Power Up Case, osiemdziesiąt cztery złote, szansa na Sport Glovesy Vice'y, na e, Butterfly'a, na Karambita, na Driver Glovesy, więc coś tutaj się już dzieje. Na początek średnio, boostujemy sobie sto sześćdziesiąt osiem złotych, więc to już umówmy się, wypadałoby, żeby coś tutaj poleciało. No Galil Chromatic Aberration, no to chyba nie jest drop naszych marzeń, umówmy się, pięćdziesiąt dwa złote, więc odpalamy od razu Jestera. dwa tysiące prawie że złotych? O kuźwa, ty no dobra, no ale tutaj mamy pięć przedmiotów, które by nas naprawdę zadowoliły. No ten ultraviolet to jest jeden z tych przedmiotów. Czy ja chcę klikać to drugi raz? Chyba kuźwa nie chcę tego klikać drugi raz. No na początek mega surowo. Mystery Case.
No tutaj już, umówmy się, przedmioty są dosyć potężne. Owlik, Driver Glovesy, Talon Ruby. No coś takiego by wypadało tutaj trafić. Tutaj na Jesterze to chyba będzie sześć koła kosztował. No pięć sześćset, no właśnie. Zboostujemy za czterysta dwadzieścia, trzykrotnie większa szansa na Owla, pięciokrotnie na takie rękawice. Mamy meczkę Chantico's Fire. E, zawsze to coś, ale no też szału nie ma. Okej, przepraszam, StatTrak Minimal Wear to już tutaj jest, jest leciutki szał. Kurde no. Z jednej strony to nie brzmi turbo źle, no ale z drugiej strony to można z deczuniem pogrążyć. No dobra, jeszcze się z tym wstrzymam. Być może na batelce ktoś coś. Zobaczmy sobie Water Case'a na Jesterze, bo to jest nie najgłupsza rzecz. E, za tysiąc złotych mamy szansę na naprawdę powalone przedmioty tutaj. I liczyłem, że coś tutaj by się wydarzyło. Hyper Beast, no to raczej nie jest drop naszych marzeń. osiemdziesiąt złotych, Jezu, daję drugą szansę. No naprawdę dzisiaj nie idzie najciekawiej, no te glovesy to byłoby coś. I znowu emeczka, może jakieś StatTrak Factory New za... O właśnie, za siedemset trzydzieści trzy, chociaż leży Factory New. Dobra, lecimy dalej, bo to jest ciężko. Nowe procentówki w ogóle mamy. Limited Offer mamy za dwieście trzydzieści trzy, szansę na Butterfly'a. Ja mam ciężkie przeboje z tymi skrzynkami. No ale no za-, zaryzykujemy, tak? Zaryzykujemy. Teraz mamy sześć procent na to, że poleci coś ciekawszego. Teraz mamy procent dziesięć, że poleci coś ciekawszego. Teraz mamy osiem, więc no dobra, dajmy tą opcję pomiędzy, że się tak wyrażę. Jeszcze raz otworzę, żeby tysiaka tutaj wrzucić w tę, tą skrzynię, ale już czuję, że będę tego żałował. No mamy tutaj Butterfly'a, mamy Bowie Knife'a, dla nas totalny shit. Dobra, dajcie mi batelkę. Dajcie mi batelkę, bo tu jest jakiś totalny wylew. Nowa bitwa oczywiście. Dodamy sobie skrzynkę. I coś z tych nowych by przypo-, wypadało tutaj trafić. Przypominam, żebyście wytworzyli również, e, bitwy. E, no i przypomnę, że fajnie jakby były skuteczne, nie? To tak byłoby bardzo milusio. Stworzymy sobie coś takiego, coś takiego. Tutaj sobie może jeszcze damy coś innego. Royalka jednego. Damy sobie jednego White Lotusa. dwa tysiące siedemset polskich złotych na trzech graczy. Czy ja to chcę robić na standardzie? Zaraz sobie zobaczymy, czy ja to chcę robić na standardzie. Zdecydowanie to chcę robić na standardzie. No i no dobra, no zobaczmy, co tutaj będzie. Dodajmy sobie bota, losowy bocisz, bot, bot Alex i bot Isamu. No okej, ciekawe towarzystwo, takie niekonwencjonalne, ale zobaczmy, zobaczmy, co tutaj będzie. Pierwsza skrzynia zboostowana, zresztą tak jak kolejne cztery przed nami. No i szału nie ma. I samu trafia za osiemdziesiąt złotych, kiedy ta skrzynka kosztowała chyba trochę więcej. Atomic Alloy, no bardzo ładna i nawet kosztowna, ale tutaj Redline Minimal Wear za sześćset dwadzieścia złotych. No ustawia Alexa dosyć mocno. No okej, to nie są złe dropy, w szczególności ten mój Wildfire za siedemset trzydzieści złotych. No skrzynia za czterysta dwadzieścia oddaje dosyć ciekawie, ta W P Redline może być swoje, swoje warta, ale jednak nie. Jesteśmy na prowadzeniu, jeszcze bo jeszcze o sześćdziesiąt złotych. Ostatnio zboostowana tutaj ten Neon Rider za czterysta pięćdziesiąt pięć, najlepszy drop. Royalek, czy Royalek coś dopomoże? No tak średnio bym powiedział, kurde, tak średnio, ale wyprzedza nas jedna, jedna, a, jednak nas wyprzedza Alex i z procentówki totalne gówno. Więc zdarza się i tak, no mamy cztery tysiące osiemset, no. Możemy sobie raz otworzyć tą skrzyneczkę na Jesterze, albo stworzyć jeszcze raz takową battle.
Chyba że ktoś coś stworzył. Możemy zawsze zarąbać, o panowie tutaj to odlecieli do innego wymiaru w ogóle. Coś z tymi nowymi skrzynkami bym poprosił, może coś takiego? O kuźwa, to jest bitwa za osiem koła, to chyba się tak nie zabawimy. Tutaj coś mamy. Mm. Dużo jesterów tutaj, to jest bitwa za sześć tysięcy sześćset? Za dwa i pół koła? No w sumie taka, taka bym powiedział. Z tych jesterów, kurde, może lecieć. Skopiujemy sobie tą batelkę. Na trzech graczy na klasyku. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. To brzmi, to ma potencjał. Bo tutaj w tym Gold Case'ie mamy szansę na chociażby Crowna, no czyli na najdroższą naklejkę, taką jakby nie, nie turniejową ever. Mamy tutaj też te pięćdziesiąt pięćdziesiąt. No zobaczmy. Czy to nie są te pięćdziesiąt pięćdziesiąt, tylko są to jakby... Okej, Smuja za trzysta czterdzieści cztery, no zaczynamy, no z pole position, nie bójmy się tego powiedzieć. dwa tysiące sześćset złotych takowa batla. No byłoby miło, jakby tutaj tak przynajmniej piątka z tego skapła. No bo kurde, jest ciężko, no nie ukrywajmy, dzisiaj jest ciężko. No te naklejki takie, przyznam szczerze, niektóre widzę po raz pierwszy. Stone Skyline to oczywiście z Broken Fanga to kojarzę. Tej przyznam szczerze nie kojarzę. Mamy teraz Neon Noira za trzydzieści cztery złote, no niby fajnie, no ale z drugiej strony też szału nie ma. Kolejna skrzyneczka, emeczki, no Nitro tutaj ładnym dropem jest, ale niezbyt kosztowny. U mnie Nightmare za dwieście trzydzieści, co jest zdecydowanie tutaj ciekawym dropem. Coyote Sierra, hmm, mocno średnio. No umówmy się, w sumie to jest tysiąc złotych. No jesteśmy już tak, no bym powiedział, powoli zbliżamy się do połowy tej to właśnie batli, więc szału nie ma. Teraz U S P Serum, tutaj trafiony u oponenta Rosso, więc to jest pewno ciekawy drop. Mamy Cyreksika w minimalwearze, więc całkowicie przyzwoicie, nie będę tego ukrywał. tysiąc pięćset złotych plus minus mamy. Golden Koi u Rosso za trzysta jedenaście złotych. No, Rosso goni, kurde. Rosso goni, dziewięćdziesiąt złotych kości różnicy. Rox w holo! Rox holo, let's fucking go! czterysta czterdzieści, ale też Flammable Foil tutaj u Emiliego za pięćset złotych. Okej, Hyper Beastik jakiś fajny. No, Field Tested niestety, no widzieliśmy, co potrafi tutaj Factory New. No ale tym Field Tested też psioczyć nie będziemy. A wupki tymczasem, jejku, Mortis, ona wygląda tak cholernie podobnie do Desert Hydra na tej miniaturce, że już przez chwilę był tutaj leciutki zawał. Manowar trafiony tutaj u Emiliego, bardzo ładna wupa, mega mi się podoba. No ale kosztuje tyle, ile kosztuje. W sumie wygląda to wszystko dosyć pozytywnie. Tutaj mocno bez szału i ostatnia skrzynia to skrzynia z U S P kami, gdzie nawet do trafienia Glock za pięć stów. Ale nikt się jakoś z nim nie pofatygował. Jedynie co tutaj Rosso troszeczkę podgonił. No i mamy cztery koła, no generalnie nie jest źle. Wreszcie coś oddało, wreszcie coś oddało, więc to jest jakiś taki underdog, być może coś by się tutaj przydało. Kurde, no kusi ta skrzynia Mystery Case. Chyba żebyśmy zrobili coś takiego, bym powiedział, ciekawego. I byśmy zrobili sobie coś, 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 coś takiego. Na Jesterze, underdog, no i na trzech graczy. Bo na czterech to bym się już cykał, ale na trzech jest potencjał, że nic teraz nie trafię. Chociaż też nic takiego powolnego nie trafiłem, no ale być może, być może ktoś z nich by tutaj wyleciał z jakimś owlem. Bitwa za sześć tysięcy złotych. Dużo, niedużo. Takowe tworzycie w komentarzu. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, również pamiętajcie o kodzie fijako na C S G O.
Minimal wear StatTrak za czterdzieści koła, tak? No jaja. No po prostu, kurde jaja, no. To se sprzedamy. Mamy dwadzieścia osiem tysięcy waluty eventowej, więc zobaczmy, co z tego tutaj sieknie. dwadzieścia osiem dwieście siedemdziesiąt. Sprzedaję wszystko. sześćdziesiąt złotych. Zawsze coś. Mamy oczywiście też te punkty tutaj. czterysta sześćdziesiąt tysięcy. No tutaj do tego Gamma Dopplera niewiele brakuje. Na niego sobie chyba poczekał, powiem wszystko. Ech. Co, żeby się kolejnego Prince'a pozbyć? Miałem dwa Prince, nie będę miał ani jednego. No nie cieszy mnie to absolutnie. Moje bitwy. Skopiujemy to. Czy chcę dać to na czterech graczy? Kurde, no aż taki... Aż tak? No nie, no dajmy na trzech, no zgarnijmy to jakoś tak uczciwie, tak? Mam jeszcze budżet w razie czego na jedną, ale no na nie bitwę więcej. Więc kurde, wypadałoby, tak? No to już są jakieś jaja, że ja Oula stamtąd trafię, no. Jakbym otworzył normalnie, jakbym otworzył normalnie, to strach się bać, co by było. Okej, zgarnę to sobie, no chociaż tyle, no chociaż tyle, że sobie to zgarnę. Mamy sześć tysięcy osiemset, więc ledwo co mi się zwraca ta batla, naprawdę. Pamiętajcie, że nie zawsze oddaję tak, jakbyśmy tego chcieli. Pamiętajcie też, że jeżeli chcecie dać szansę swojemu szczęściu, jesteście osobami pełnoletnimi, bo tylko dla takich jest to zabawa, klikacie sobie tutaj w plusik, a następnie wpisujecie tutaj oczywiście kodzik fijako, który daje wam dziesięć procent bonusu do depozytu, czyli wpłacasz tysiaka, masz tysiąc sto i dwa złote i dziesięć groszy na start. No i codziennie możesz sobie otworzyć daily case'a, nie musisz wpłacać nic. Po prostu wchodzisz co dwadzieścia cztery godziny, otwierasz sobie takiego daily case'a i na przykład zdobywasz takiego pięć siedem. I lepiej mieć takiego pięć siedem niż defaultowego. Co nie? No chyba, że, chyba tak, chyba tak. Także polecam się zainteresować. Czy chcę jeszcze jednego tego Mystery Case'a walnąć? No kurde, tutaj są fajne itemasy. No są fajne itemasy. Dobra, ostatni raz. Ostatni raz sobie klikamy i zobaczymy coś z tego. Let's fucking go. Let's fucking go. Ja coś czułem, ja coś czułem, że to i tak trzeba kliknąć. Drugi owl trafiony, dwadzieścia jeden tysięcy, bo minimal wear, no nie w StatTraku, no ale ja absolutnie psioczyć nie będę. To mi się podoba. Kuźwa, ta Mystery Case to jest naprawdę mocna skrzynia. No najlepszy drop na Jesterze. Łapkę w górę zostaw, napisz komentarz i mam nadzieję, że widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się do następnego. Strzała!